Wiem co panienka,
Jak porodzić miała Józefa Staruska, o pokój pytała. Józefie Starusku, opiekunie drogi, a gdzie będzie do mnie pokoiku ubogi.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
na wieki wieków amen.
Ej, dzioby, aleście pięknie śpiewały. Matka, schowaj owiesek na burzę i do sionia, bo ja lozewiny już odebrał. Odoki, a wy to tak siedzicie. Trzeba brać resztę siana i słomy, bo trzeba zewinę oporządzić. I no świniom nie dajcie, bo nie wolno. Odoki, ale to się pośpieszajcie, żeby no śmigostany przy odkormianiu nie zastały. Przecież one takie chytre wszystko pierwsze do dnia kto zrobi. Idźcie ze już.
E, Hańka jeszcze pewnie wino psuje, co to w nocy we Wilio potokiem płynęło.
A tyś słuchał, co krowy o tobie gadały.
A kto drewna nachuwał i se koniom psów nasłuchał? I poza chwilę kawalera!
Dajcie spokój, nie szperujcie się! Przecie i babka Wiliuna dochodziła patyk na suche wierchy, żeby się i bez cały rok pić nie chciało. Nie polegowała, a i z gości łyski nie wypuszczała.
To to Wojtuś w dolinie idzie, on taki dobry, zręczny gazda i płodność pójdzie do góry.
No ności, to i gazdówka się będzie darzyć.
No i za naszą Hanką popatruje.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus!
Na wieki wieków, amen.
Na szczęście, na zdrowie, na ten święty Scepon!
Ale być! A na drugą nogę póki matka nie widzi.
To będziecie pili. Bóg zapłać za takie piękne, bogate winsuwanie. To zasiadę, poczęstuj się może koło Hanusi. Są bufty, kołace, a ty coś w spierniku jeszcze zostało.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków, amen.
Na szczęście, na zdrowie, na to Boże Narodzenie.
Na tobie siana lesołem z rana, jo Wojtek.
Gospodarzu! Przypuścicie nasze boskie stworzenie na wasze piękne palace.
A chodźcie, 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 chodźcie.
Gospodarzu, bo na polu taki mróz, że capło od kozy ani go róz. Jak posyp na węgło, zaraz mu hajsternu.
Skąd zydzie?
A ja z Dobrzyka.
A z czym zydzie?
A z Mosycka, a Mosycka pięknie grywować, bo się zytka spodziewać.
To zagraj zydzie.
O, siabę!
I lagą go! I lagą go!
Toż panie! Toż Achcyk, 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 o! Jak zaplaci, to ja co? Ja się tu boki, chodzić go po wszystkie braki. Od wsi do wsi, od miasta do miasta. Zbierać skórki zielence, zajęce. A nie wiecie, żeby wyżywić swoją rodzinę.
Hej, Zydzia! Wielką masz tu rodzinę!
O, tosza być rodzina, tosza. Ja i klasa to być para. Dzieci czworo, dzieci czworo, a dwunasty tu przy pasie.
To jest ma pięknie, dobra, dobra.
Zydzie! A ja słyszę, że panu macie piękną kozę na sprzedaż, prawda to jest?
No. A, kozy jest, trzeba mieć, kozy być, kozy to być dobry interes.
A gdzie macie to kozę, Zydzie?
A gdzie moje kozy? Oj, mela, a moje kosy, moje kosy, a, a. A, mela.
Zydzie!
Dobre, bydle.
Ale co ta koza tako sucho jest?
A gdzie socha? Kozy być tłuste przy pasie.
<laughs> Zydzie, daj to, daj to. A dużo mleka ma?
O tosza, myśleka, tosza. Dwa skopce być puste, przeciwnie być nic.
Eee, to dużo, dużo. Zydzie, a ona miękko się doi?
Miękko się dojdzie, miękko. Miękko dojdzie.
Zydzie, a ona nie kopie jak się ogoi?
Nic nie kopać, prosto stoić. Połować, połować, połować.
Zydzie, a dużo mleka ma ona?
Dużo, dużo myślę, kasę ci kosa, co ty nie wiesz?
E, to dobre, to ja ta spróbuję, czy nie kopię. Trzymaj.
Pochować, dobrze stoić, nic nie kopać.
Ja ta uwidzę.
Co się zrobił? Co się zrobił?
Zydzie!
Za policja!
Coś nogą! Zydzie! A ty miała nie kopać, coś nogą!
Jak nie umiesz, to się nie pchać!
Zydzie!
Dobre bydle jest.
Godałem, że nie kopię, ale zrobimy jeszcze taki szpas.
Nie widziałem daleko przy dojeniu.
Zydzie, zrobimy taki szpas.
No, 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 co?
Przychodźcie i tu podłogą.
Pokaż. Się przypasam do tego.
Zydzie! Widzicie mnie?
Nic nie widzieć, kurwa, widzieć.
<laughs> Zydzie, bo ta koza, to i se kopie, to ma se kiszki pokręcone.
Koza mieć prostego kiszki brała. Przypatrzcie, proste kiszki.
Zydzie, kiedy byście za nią dali?
Nie dużo, nie dużo. Dwa śmierdzące, dwa pachnące. Dwa łazbite i dwa całe.
Ha, Zydzie, jaż tak dużo? Za takiego capa śmierdzącego, co kopie i ma kiszki pokręcone?
Nic nie kopać, kosy dobre, tłuste kosy.
Zydzie, łopuśćcie ze dwa śmierdzące.
Dwa śmierdzące było puścić, dwa. Nie opuścisz ani w pół.
Ha, Zydzie, nie macie swojego rozumu? Że się kozy pytacie głupi?
Eee, co ty chodasz, kosy dobre, mądre bydle jest.
Zydzie, łopuśćcie ze dwa śmierdzące.
Nie opuścić go ani pół, to nie byś dobry interes.
Nie opuścicie? Nie opuścicie.
Jezus Maria, jak cię policja!
Opuśćcie!
A mnie skoczył! Będę go do śmierci krzywy chodził.
Ha, dobre, Zydzie.
No łopuśćcie, no nie trzymać.
Jak żeście ta łopuścili, to teraz robimy torbu.
No opuścić. To nie być dobry żaden interes. Jak ci patrzę, no sprzedaj! Co się zrobił? Coś ty zrobił moje kosy? Mela! Gospodyni! Ratować moje kosy! Chleba fajne będzie. Odejdź, dopiero skąd? Odejdź od mojej kosy, ty pierunie! Mela! Mela! Moje bydle! Mela! Mela! Jak ty mi bez kurcy? Pan się nie mam.
Nie no, moja bydla. Kosi!
Chodaki, nigdzie nie pójdziecie! Basta się to śmiesznie odegrały!
Siednijcie se, kawał drogi żeście uszli, częstujcie się, chodoki!
Ciesała, ciesała!
Siadajcie!
Grać Jarzębacku!
Ej, w naszym ogródecku wyrosła lelia, wyrosła lelia. Niech ze się kwiatecek prześlicznie rozwijo, niech ze się kwiatecek prześlicznie rozwijo. Grać Jarzębacko! Hop!
Uważaj na sęki!
Na wieki wieków, amen!
Co tu kolędników, co tu podłaźników? Nasło się ludzi jak na piwnicański odpust. Nie wiem, czy się pomieszczą.
Ej, witajcie Piotrze, pomieszczamy się na wieży, węgla rozepchomy. Dobra, że się wszyscy to no coś jakoś i pastorów zagracie.
Witać klania!
Witajcie.
Witać!
Daj Boże zdrowie.
Dobrze ukisło.
A moja siostra coś się Hej, wesoło!
Aj właśnie.
Nie!
Stryku, jaki trzeba!
Hop! Jest jest!
Hej!
To teraz muzyczko, zadzieraj do tego cesarskiego!
Madziar pije, Madziar płaci, Madziarowe płacą dzieci, płacą dzieci, płace żona, bo Madziara nie ma doma. Płacą dzieci, płace żona, bo Madziara nie ma doma.
Jędrzej! A przynieś nas kumory chodaku łosa, żeby nie gadali po wsi, dobrze dzisiaj każde bicem, zaraz puścił tego bicem.
Kucak sobie ucak, ucak mają dobry zdrowie, Boże zdrowie na teraz
Oj, Bóg zapłać
Za kolędę dziękujemy, szczęścia zdrowia na ten nowy rok. Za kolędę dziękujemy, szczęścia zdrowia na ten nowy rok.
Ej, ostatnie z Bogiem!
No ostojcie z Bóg zapłać!
Ostójcie z Bogiem! Bóg zapłać, żeście przyszły!
Ostojcie z Bogiem!
Bóg zapłać, że przyszły, ostójcie z Bogiem i my! Bóg zapłać, żeście przyszły i podramy chodaku trochę!
Karolina Łomnicko to nasza członkini zespołowa. Ten obraz jest zeskanowany, później zmniejszony na zaproszeniach. Ci Państwo, którzy otrzymali, to właśnie jest to malowidło. No i tutaj pod spodem się podpisali wszyscy członkowie zespołu Dolina Popradu. I to my chcieli na pamiątkę i za umożliwienie tego kolędowania dzisiaj, panie dyrektorze i pani dyrektor, dla was łostawić. I ten również upominek wykonała pani Ela Łomnicko z Łomnicy. Również dla Państwa z wielką przyjemnością mamy zaszczyt przekazać.